Cześć kochani, szczęść Boże, cieszę się, że tu jesteście. Czas na kolejny odcinek. Powiem Wam, że ostatnie dni są pełne i takich momentów radości, ekscytacji, takich chęci do działania. To czas, na który tak długo czekałam, latami, na te wszystkie przygotowania ślubne i w ogóle. To jest też y, jednocześnie czas sytuacji bardzo trudnych, takich, y, które powodują jakieś poczucie niezrozumienia, przede wszystkim poczucie takiego też braku wsparcia i przede wszystkim tego niezrozumienia. Jak to życie? Miesza się to z tym i wszystko razem, nie? I trzeba w tym wszystkim odnaleźć jakąś równowagę, bo no ja, ja dzięki Bogu tę równowagę odnajduję, bo inaczej zdecydowanie te trudne momenty przeważają i ciężko mi, nierzad-, nierzadko ciężko mi pozbierać się, gdy dzieje się jakoś coś trudnego. Ale co tam? Właśnie, z Bogiem jest to łatwiejsze. I powiem Wam, że doświadczając różnych rzeczy, takich, e, które powodują, że czuję się niezrozumiana i w ogóle, wczoraj, jak miałam taki trudniejszy czas, e, wylosowałam taki fragment z drugiej księgi Samuela, to jest rozdział dwudziesty drugi i werset e, trzydziesty. Posłuchajcie, co to było, hit. E, z Twoją pomocą zdobywam umocnienia, dzięki mojemu Bogu mogę mur przeskoczyć. To jest hit, dlatego że pewien mur się zbudował i powoduje te blokady, to niezrozumienie i te różne sytuacje, które no, przytłaczają po prostu z różnymi ludźmi. Mm, I dostaję taki fragment i się czuję, że Bóg da mi te potrzebne siły i łaski, które pomogą te różne sytuacje trudne przejść i w sobie różne rzeczy poukładać, żeby, żeby wstać na nogi i pójść dalej. Dzięki mojemu Bogu mogę mur przeskoczyć. I dzisiaj sobie też pomyślałam, że e, jak masz chwilę, dzisiaj usiądź i zapisz sobie, co stanowi mur w twoim życiu. Czy tak jak u mnie są to jakieś trudne relacje z kimś, e, czy na przykład, nie wiem, może choroba, może jeszcze jakieś inne sprawy, czy właśnie rodzinny, czy, czy kompletnie jakiś inny aspekt życia. Zastanów się i zapisz sobie, co stanowi mur w twoim życiu. I jak to sobie wypiszesz, konkretnie jakie sytuacje stanowią mur w twoim życiu, jak to sobie wypiszesz, to zobacz, że z pomocą Boga zdobywasz umocnienia, dostaniesz siły potrzebne do przejścia tych sytuacji, Bóg cię umocni, Bóg ci pomoże, On jest bardzo blisko ciebie i blisko mnie, blisko ciebie.
I dzięki Bogu możesz ten mur przeskoczyć, czyli załóżmy te trudne relacje albo y, jakieś, nie wiem, przeszkody zdrowotne, albo jeszcze coś innego, albo kompletnie nie wiesz co dalej, jakiś mur się, zablokowałeś się w czymś, bo mur to też może w sumie kojarzy mi się z blokadą jakąś, coś, przez co ciężko przejść i, i cię to blokuje. Zobacz, że Bóg ci w tym pomoże i z tobą w tym jest. I On to wprost dzisiaj powiedział, On pomoże mi, On pomoże tobie. Wystarczy w to uwierzyć. I jeszcze jedno. Wczoraj tak było mi ciężko po różnych sytuacjach i akurat przyszła paczuszka. Dostałam wiadomość, że do odebrania jest coś w paczkomacie. No dobra, no to akurat mama gdzieś tam szła. Mówię, mama, odbierzesz mi w paczkomacie. Mama odebrała, przychodzą trzy paczki, a tam jakieś ciuchy i coś tam. I w jednej paczce było coś takiego. Ja nie miałam tego wam tutaj pokazywać na filmiku, w sensie to nie jest jakaś reklama czy coś, że ja tak, że mam takie zobowiązania, tylko dla mnie to jest szok, jak Bóg działa, że ja się czułam wczoraj źle i dostałam taką książkę, taki prezent z nadzieją na każdy dzień. Biblijne drogowskazy na dobre życie. I ja tak mia- mia- miałam naprawdę zły humor i tak patrzę na to i odwracam do tyłu, a tu coś takiego. Kto ma nadzieję, żyje inaczej, zostało mu dane nowe życie. Słowa Benedykta szesnastego. I słuchajcie dalej, ja naprawdę byłam wczoraj zła i taka przygnębiona i w takim poczuciu niezrozumienia i takiej krzywdy też. Nasze życie wypełnione jest lękiem. Każdy... O, jeszcze właśnie w lęku. No właśnie i to posłuchajcie. Każdy z nas go doświadcza. Uciekamy przed cierpieniem, przed, przed pustką, przed strachem o siebie i bliskich i przed osamotnieniem. Nie ma na świecie człowieka, który nie szukałby ucieczki od uczuć, od emocji, od momentów, które go zwyczajnie przerastają. Często zapominamy jednak, że Bóg w swojej wielkiej miłości do każdego z nas zostawił nam coś, co ma moc podnieść nas nawet z najgłębszej ciemności. To Jego słowo niosące niezawodną nadzieję. Ta książka przypomina o tym, że Bóg zawsze czuwa, że jest bliski i że w odpowiedniej chwili przybędzie nam z pomocą. Ja wczoraj czułam się tak, też mówiłam do Boga, czuję się w tym jakaś taka, no właśnie takie niezrozumienie i taka sama, że czułam tak jakąś taką pustkę też i mówię to do Boga i dostałam takie właśnie, taka książka do mnie przyjechała akurat wtedy, dokładnie wtedy dostałam es em es a właśnie, że już do odebrania. Bóg zawsze czuwa, jest bliski i w odpowiedniej chwili przybędzie z pomocą. E, ja tak sobie usiadłam i mówię, no dzięki Boże, że dajesz znać jakby, że Ty reagujesz na to, co przeżywam. A jeszcze lepsze, yy, yy, otworzyłam sobie, bo tu jest tak, na przykład pierwszego marca, dwudziestego któregoś tam lutego, na każdy dzień coś. No i to był yy, dwunastego, dwunastego lutego I akurat było tutaj o tym, jak ważny jest pokój. Każdy chrześcijanin, jako usprawiedliwiony dzięki Jezusowi Chrystusowi, żyje w pokoju z Bogiem, który jest Bogiem miłości i pokoju i będzie promieniował tym darem na innych w stosunkach z ludźmi. A ja takie wow. No, szczególnie jeśli chodzi o jakieś trudne relacje z kimś tam, z ludźmi jakimiś, to jest naprawdę mnie to tak uderzyło i pokazało, że Bóg nas serio interesuje się tym, co przeżywasz i tym, co się dzieje w twoim życiu. On nie jest gdzieś tam daleko, jak to czasem mówią ludzie, e, ojej, <laughs> mówią ludzie, że na chmurce, nie? Nie jest, on jest bardzo blisko nas. I zobaczcie, co tu było dalej, jeszcze na ten sam dzień. Tak, Jezus jest pokojem, jest naszym pojednaniem. To On zburzył wrogość, jaka powstała po grzechu i pojednał z Ojcem wszystkich ludzi przez śmierć na krzyżu. Na Golgocie zostało przebite włócznią serce Jezusa na znak Jego zupełnego daru z siebie, miłości ofiarnej, zbawczej, którą do końca nas umiłował, budując fundament pod przyjaźń Boga z ludźmi. I to faktycznie dało mi taką nadzieję, że mimo różnych trudnych sytuacji, e, które powodują to niezrozumienie i takie osamotnienie w niektórych e, relacjach, czy to dalszych, czy bliższych, to wiesz, że nie jesteś z tym sam. I to mega mi pomogło. A druga rzecz w tej paczuszce to był modlitewnik czcicieli świętego Józefa. Bardzo się ucieszyłam, jak to zobaczyłam, pięknie e, wydany i od dzisiaj zaczynam kolejne modlitwy, czas z Bogiem. Dobra, dziękuję Wam za odsłuchanie. Życzę Wam pięknego dnia, pięknych kolejnych dni, jutro walentynki. My obchodzimy akurat z Kubą dzisiaj, dlatego że jutro jest piątek i jakiekolwiek wyjście gdzieś, no odpada, chyba że byłoby bez mięsa. Ale jakoś tak stwierdziliśmy, my to tak typowo z mięsem, więc dzisiaj, idziemy dzisiaj sobie obchodzimy walentynki, to święto miłości. Chociaż fajnie jest robić to święto miłości na co dzień, żeby codziennie dbać o tę miłość, wysyłać sobie piękne wiadomości, mówić sobie piękne słowa, wspierać się, doceniać, starać się mimo różnych sytuacji, które nas z boku dotykają, to my z Kubą tak staramy się, żeby mimo tego, że wie, wiecie, różne sytuacje z zewnątrz też, wiadomo, jak jest komuś ciężej, jest komuś źle, to w związku też to oddziałuje, że nagle, no wiecie, ktoś do kogoś przychodzi, ten ma taki przybity humor, źle się czuje, trzeba się nim zaopiekować, yy, okazać wsparcie i w ogóle i to też zawsze, wiecie, no oddziałuje w relacjach. Staramy się, no, z Bogiem przejść, przechodzić przez te trudności, trzymać się w tym razem i no, dbać o tę miłość na co dzień. Tego też Wam życzę, żebyście o miłość dbali na co dzień, a nie tylko od święta, nie tylko w walentynki. Z Bogiem.